Konrad Dudek, witam i zapraszam na aktualności. Jest sobota, 7 marca, a skrót dzisiejszych informacji wygląda tak. Tłumy ludzi w urzędach skarbowych, ruszyło rozliczanie się z fiskusem.
Ale po co mam czekać? Później czasu później może zabraknąć.
Troska rodziców i bezsilność gminy, ciasnota w zespole szkół specjalnych w Kolbuszowej Dolnej.
Nie mamy sali gimnastycznej, nie mamy sal do rewalidacji, do prowadzenia specjalistycznych zajęć z dziećmi.
Piekarz, legenda, w aktualnościach wyjątkowy człowiek, który od pół wieku łączy pracę zawodową z pasją.
Dla mnie jest to dumą.
Najlepsi juniorzy z całej Polski na zapaśniczej macie w Rzeszowie.
Trzeba bardzo dużo myśleć. Ten spryt, wszystko trzeba wykorzystać.
Pokażemy też, co młodym w duszy gra. Zaczynamy od dni otwartych urzędów skarbowych. Dziś, także na Podkarpaciu, pracownicy skarbówek na kilka godzin zamienili się w profesjonalnych doradców podatkowych. Wszyscy chętni, których, jak zaraz Państwo zobaczą, nie brakowało, mogli rozwiać swoje wątpliwości związane z ulgami i odliczeniami. Można też było oczywiście złożyć zeznanie podatkowe za ubiegły rok. Relacja Beaty Wolańskiej.
To dopiero początek sezonu rozliczeń z fiskusem, bo do końca lutego pracodawcy mieli czas, aby wystawić swoim pracownikom pity. Mimo to w urzędach skarbowych całego regionu było dzisiaj bardzo tłoczno i to od rana. Tutaj w pierwszym urzędzie skarbowym w Rzeszowie już przed otwarciem urzędu ustawiały się długie kolejki. Wiele osób zdecydowało się skorzystać z fachowej pomocy. Przede wszystkim ci, którzy korzystają z ulg i liczą na zwrot podatku.
No bo tam są odpisy rehabilitacyjne. No i lepiej niech ktoś się zna na tym dobrze, niech to zrobi.
Trzeba dobrze policzyć.
Bo to zawsze pomyłki wychodziły wcześniej.
O, mam trochę do rozliczenia, a po prostu nie wiem, czy wszystko dam rady dokładnie to zrobić. No więc fachowcy powinni to zrobić dobrze, prawda?
Ale po co mam czekać? Później czasu później może zabraknąć. Ktoś mi musi pomóc, więc Korzystam.
Naprawdę, że warto taki dzień utrzymać co roku.
Wszystko rozliczone.
Jak dziś wszystko rozliczone, bardzo dobrze.
Z roku na rok coraz więcej podatników korzysta z internetu i tzw. elektronicznych zeznań podatkowych. W ramach Dni Otwartych można było skorzystać z fachowego wsparcia także w tym zakresie. Wiele osób właśnie tu, na miejscu, wypełniało dzisiaj pity i wysyłało je przez internet.
Jest to bardzo dogodna forma dla podatników, bo podatnicy nie muszą przychodzić do urzędu, tylko w domu sobie w wolnej chwili mogą rozliczyć się. My rozliczamy również przez internet. Nawet były osoby, które przyniosły sobie własne laptopy, aby ich nauczyć, poinstruować, udzielić informacji. Także już coraz większe zainteresowanie jest w rozliczeniu tą formą. No jest już duże nasilenie rozliczeń i już złożonych jest w granicach ponad 25% zeznań podatkowych.
Na rozliczenie się z fiskusem za 2014 rok mamy czas do 30 kwietnia, więc czasu jest jeszcze sporo, ale warto o tym pomyśleć wcześniej, szczególnie jeśli liczy się właśnie na zwrot podatku. Dzień otwarty już za nami, ale w przyszły weekend między 13 a 15 marca z pomocy z takiego fachowego wsparcia przy wypełnianiu pitów będzie można skorzystać między innymi w rzeszowskich galeriach handlowych.
Kolejny w regionie niestety śmiertelny przypadek zatrucia czadem. Wczoraj wieczorem w jednym z domów w miejscowości Szkodna w powiecie ropczycko-sędziszowskim rodzina znalazła ciało młodej kobiety. Policja ustaliła, że 30-latka spała w pokoju ogrzewanym piecykiem typu koza, który najprawdopodobniej był źródłem śmiertelnego tlenku węgla. Zmieniamy temat. Zbyt małe sale, zajęcia sportowe na korytarzu, krótko mówiąc ogólna ciasnota. W takich warunkach uczą się dzieci z zespołu szkół specjalnych w Kolbuszowej Dolnej. O rozbudowę placówki rodzice i nauczyciele starają się od lat, ale jak na razie bez efektu. Władze gminy, która prowadzi szkołę, przyznają, że warunki są trudne i obiecują pomoc, ale w przyszłości, bo teraz samorządu na nią nie stać.
Zespół Szkół Specjalnych w Kolbuszowej Dolnej powstał w 2007 roku na bazie zlikwidowanej szkoły podstawowej. To jedyna taka placówka w powiecie kolbuszowskim. Uczęszcza tu 70 niepełnosprawnych intelektualnie uczniów. Nauczyciele mają jednak problem z pomieszczeniem wszystkich dzieci.
Mamy bardzo mało pomieszczenia, nie mamy sali gimnastycznej, nie mamy sal do rewalidacji, do prowadzenia specjalistycznych zajęć z dziećmi, sale lekcyjne, które są również podzielone na mniejsze pomieszczenia, aby mogły się wszystkie nasze klasy pomieścić.
W WF-i zajęcia rehabilitacyjne odbywają się na szkolnym korytarzu, często w tym samym czasie. W salach panuje ciasnota, z konieczności część zajęć odbywa się w innym, oddalonym o kilkaset metrów budynku. To wszystko utrudnia pracę.
Proszę pamiętać o tym, że szkoła nasza jest szkołą specyficzną. Pracujemy z dziećmi upośledzonymi. Potrzeby tych dzieci są różne, są nieprzewidywalne, są nieobliczalne, więc dobro dziecka jest w tym momencie najważniejsze.
Dlatego rodzice i nauczyciele od lat starają się o rozbudowę budynku. W 2011 roku gmina opracowała dokumentację potrzebną do przeprowadzenia inwestycji. Mimo to w ubiegłym roku radni zdecydowali, że ważniejsza jest rozbudowa podstawówki w sąsiedniej Weryni.
Stąd też jesteśmy w tej chwili przygotowani do tego, żeby po zakończeniu rozbudowy szkoły podstawowej przystąpić do rozbudowy szkoły specjalnej. Oczywiście liczymy tutaj na pozyskanie środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego.
Szacunkowy koszt inwestycji to około 6 milionów złotych. Jeśli gminie uda się pozyskać pieniądze, rozbudowa mogłaby się rozpocząć najwcześniej w przyszłym roku. Burmistrz dodaje, że jeśli rodzice zdecydowaliby się posłać dziecko do innej szkoły, gmina zapewnia transport, ale zdaniem rodziców to nie rozwiązuje problemu.
Dla zdrowego dziecka zmiana otoczenia jest problemem, a co dopiero dla dziecka niepełnosprawnego, gdzie on pewnych kwestii też nie rozumieją, prawda?
Zdaniem rodziców w całej sprawie problemem nie jest brak pieniędzy, a brak dobrej woli lokalnych władz. Nie załamują jednak rąk i cierpliwie czekają na to, aż wreszcie szkoła, w której uczą się ich niepełnosprawne dzieci, doczeka się rozbudowy jako inwestycja priorytetowa dla obu stron.
Teraz w aktualnościach sprawa, o której dowiedzieliśmy się od jednego z widzów. Do naszej redakcji zadzwonił klient firmy kurierskiej z prośbą o interwencję w sprawie zamieszania w podrzeszowskiej siedzibie spółki. Osoby zgłaszające się po przesyłki albo odchodziły z kwitkiem, albo czekały nawet po 6 godzin na odnalezienie ich paczek. Tak było wczoraj. Dziś przedstawicielka firmy przeprasza klientów i zapewnia, że kryzys został już zażegnany.
Moja znajoma wysłała mi towar we wtorek. Okazało się, że w środę w Rzeszowie już ten towar jest. Dowiedziałem się od znajomej, że tu przesłali. Przyjechałem tutaj do DPD, aby otrzymać towar, do magazynów. Czekam od godziny 15 i do tej pory jeszcze towaru nie ma. Było tutaj ponad 30 osób, którzy chcieli otrzymać towar. Obsługa nas traktuje w ten sposób, że powiedziano mi, że nie ma tutaj towaru. A dzwoniłem do tego dostawcy, który miał mi towar dowieźć. Okazało się, że tutaj do magazynu przekazał ten towar mój.
Trwa połączenie DPD z siódemką, a od poniedziałku oddziały DPD i siódemki w Rzeszowie prowadzą równolegle swoje działania pod jednym adresem. Wynika to z faktu, że dotychczasowy partner obsługujący oddział siódemki w Rzeszowie wypowiedział nam umowę. Rzeczywiście zanotowaliśmy wczoraj przejściowe trudności w oddziale, za co bardzo przepraszamy wszystkich klientów. Dzisiaj w poniedziałek zostaną doręczone nieliczne paczki, których nie udało się dostarczyć w piątek, a w poniedziałek serwis powinien odbywać się bez zakłóceń.
Wojna na wschodzie Ukrainy zmobilizowała Ministerstwo Obrony Narodowej do przyspieszenia programu modernizacji polskiej armii. To otwiera szansę na kolejne kontrakty m.in. dla Huty Stalowa Wola, która została zaproszona przez MON do przedstawienia oferty na produkcję wyrzutni rakietowej dalekiego zasięgu typu Homar. Nowy sprzęt ma razić cele przeciwnika odległe do 300 km. W polskiej armii służy już produkowana w Stalowej Woli wyrzutnia rakietowa Langusta o zasięgu do 70 km. Dlatego resort obrony zwrócił się właśnie do huty z tak zwanym zapytaniem ofertowym odnośnie nowych wyrzutni typu Homar. Chodzi o to, by budowany system odstraszania przeciwnika oparty był przede wszystkim na sprzęcie produkowanym przez polską zbrojeniówkę. Homar, podobnie jak Langusta, ma być montowany na podwoziu Jelcza. Do produkcji nowej wyrzutni ma zostać powołane konsorcjum, do którego Huta Stalowa Wola chce zaprosić inne firmy wchodzące w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej oraz zakłady prywatne. Umowa na produkcję homarów dla polskiej armii ma być podpisana jeszcze w tym roku. W ramach umów zawartych wcześniej Centrum Produkcji Wojskowej Huty Stalowa Wola ma dostarczyć naszym siłom zbrojnym także armatohaubice Krab i samobieżne moździerze Rak. Było bojowo, to teraz będzie smacznie. Od pół wieku chleb z jego piekarni jedzą mieszkańcy Nowej Dęby oraz bliższej i dalszej okolicy. W zawodzie pracuje jeszcze dłużej, bo od 1957 roku. Przez ten czas Stefan Buś wychował kilka pokoleń piekarzy. Każdemu wpajał zasadę, której nauczyła go matka. Wszystko, co robisz w życiu, rób najlepiej jak potrafisz, żeby nikt po tobie nie musiał poprawiać.
Zaczynał w trudnych czasach, gdy żeby do czegoś dojść, trzeba było nie tylko ciężko pracować, ale też umieć wiele rzeczy załatwić. Ale ciężkiej pracy się nie bał, do tego, jak przyznaje, szczęście mu sprzyjało. Właśnie dzięki temu równo pół wieku temu zdecydował się najpierw na kupno za pożyczone pieniądze dostawczego żuka, a potem też na raty starego młyna, w którym jego piekarnia działa do dziś. Na swój sukces pracował w pocie czoła i to dosłownie.
Tymi dwoma rękami z jakimś tam pomocnikiem potrafiliśmy przez noc, załóżmy, wyprodukować, zamiesić i upiec około 500 bochenków chleba. Więc wysiłek i podkreślam, że wtedy chlebek ważył kilo 60, a na początku nawet 2 kilogramy.
W najlepszych czasach jego piekarnia pracowała na 3 zmiany i zatrudniała ponad 60 osób. Dziś, gdy ludzie jedzą dużo mniej chleba, pracowników jest 20. Pan Stefan codziennie osobiście wszystkiego dogląda, tak żeby było, jak nauczyła go mama, jak najlepiej.
Na wygląd jest fajny, tylko że trzeba troszeczkę sztywniejsze ciasto robić i może być, może być.
Efekt jest taki, że pieczywo od Busia zna cała okolica. Niezmiennie od pół wieku w Nowej Dębie i okolicy nikt nawet specjalnie nie próbuje z nim konkurować. Może dlatego, że większość okolicznych piekarzy to uczniowie pana Stefana. A ci, którzy u niego pracują, patrzą na niego z uznaniem, niezależnie od wieku i stażu pracy.
On to jest naprawdę taki człowiek legenda, który potrafi rano wstać, przyjść, pomóc, no zrobić wszystko z każdym piekarzem, pomóc, wytłumaczyć.
To, że pan Stefan lubi to, co robi, widać na co dzień. Bez piekarni nie może żyć.
Nie da się go wysłać na urlop, tylko pojedzie na 2-3 dni, wraca od razu, bo już musi być, bo sobie ktoś nie da rady. No ale no cóż, taki człowiek.
Na co dzień ojciec i syn razem podejmują najważniejsze dla zakładu decyzje i ciężko pracują. I to chyba klucz do sukcesu.
To wszystko, które tu jest, to jest wypracowane przeze mnie i moich pracowników. Później nawet i rodzinę, a więc synów. I to jest, dla mnie jest to dumą.
W tym roku mija 50 lat, gdy pan Stefan założył swoją piekarnię i 57, gdy zaczynał pracę. Właśnie jako piekarz.
Szkoda, że takich fachowców, którzy kochają swoją pracę i mogą traktować ją jak pasję, jest już coraz mniej, a przecież to najlepsza droga do osiągnięcia sukcesu, nie tylko zawodowego. Ciężka, uczciwa praca to także podstawa sukcesów w sporcie. Wiedzą o tym ludzie, którzy chcą, by Rzeszów znów jak przed laty słynął ze znakomitych zapaśników. Szanse na to są i to duże, co pokazały Mistrzostwa Polski Juniorów w zapasach w stylu wolnym, które odbyły się dziś w Rzeszowie.
Mają zaledwie 17-19 lat, ale olbrzymie sportowe ambicje. Wśród nich, wśród tych młodych zawodników jest m.in. Kamil Kościółek ze Stali Rzeszów, brązowy medalista ostatnich Mistrzostw Świata Juniorów.
Ćwiczę tak, żeby wygrywać. Mistrzostwa Polski to są takie dla mnie do przecierki. Najważniejsze są Mistrzostwa Europy, świata.
Kamil dotrzymał słowa, wywalczył dziś złoty medal. Otworzył sobie drogę sportową, która w przyszłości może doprowadzić nawet do Igrzysk Olimpijskich. To jego marzenie, a także prezesów i trenerów rzeszowskiej sekcji zapasów.
Jestem przekonany, że przy takiej pracy dorównamy tym chłopakom, którzy kiedyś walczyli i reprezentowali godnie nasz kraj.
Utalentowanych zawodników nie brakuje. Łukasz Grzybowski potwierdził, że ciężka praca na treningach ma sens. Dziś przegrał dopiero w walce finałowej. W maju skończy 18 lat, ale już teraz wie, że w życiu stawia na zapasy.
Trzeba bardzo dużo myśleć. Ten spryt wszystko trzeba wykorzystać. To, co się na treningach nauczyło, to trzeba wszystko wykorzystać na macie.
Dwa medale rzeszowskich zapaśników w Mistrzostwach Polski Juniorów w stylu wolnym wzięło udział ponad 130 zawodników z 56 klubów. Reakcje trenerów świadczą najlepiej, jak wielkie emocje towarzyszyły walkom finałowym.
Prawdziwej pasji i sukcesów nie brakuje też w historii szkółki gry na harmonijce ustnej, która działa w Spółdzielczym Domu Kultury w Stalowej Woli. To jeden z czterech zaledwie takich ośrodków w Polsce. Prowadzi go Mirosław Dyjak, laureat wielu ogólnopolskich konkursów gry na harmonijce i wychowawca wielu pokoleń następców.
Zaczyna się jak na każdym instrumencie, od gamy.
To jest prosty instrument, 10 kanałów, bo o takiej harmonijce rozmawiamy. 10 kanałów i 20 blaszek, a okazuje się, że przy pewnych technikach jest cała chromatyka. Żeby do tego dojść, trzeba bardzo intensywnie ćwiczyć.
Po roku ćwiczeń Kuba nie żałuje, że wybrał właśnie ten instrument. Będzie się miał czym popisywać na obozowych ogniskach.
I pewnego dnia po prostu wpadłem na pomysł, że skoro jestem harcerzem, to się nauczę po prostu grać na tej harmonijce.
Z kolei Janka mama namówiła na naukę. Już próba wypadła pomyślnie.
Bardzo mi się spodobała, no i zacząłem ćwiczyć i grać na harmonijce.
Kacper po 2 latach nauki jest już młodym wirtuozem. Być może usłyszymy go na ogólnopolskim konkursie harmonijki ustnej w Kamieniu koło Rzeszowa.
Mam nadzieję, że będzie mi harmonika towarzyszyć do końca życia co najmniej i będę miał z tym dużo zabawy, tak jak do tej pory.
Mirosław Dyjak ma szczęśliwą rękę do wychowanków. Syn Marcin, którego nauczył grać, zdobywa dziś światowe laury.
Powinienem być dumny z niego, no bo jest wicemistrzem świata, grając jazz tam w Trossingen co 4 lata. Na harmonice odbywa się taki festiwal, to jest taki jak w Polsce konkurs chopinowski, tak w Trossingen światowy konkurs harmonijki ustnej co 4 lata.
A na Podkarpaciu ogólnopolski konkurs harmonijki ustnej odbywa się w ostatni weekend kwietnia w Kamieniu koło Rzeszowa.
I tak oto dobrnęliśmy do końca aktualności. Dziękuję Państwu za spotkanie. Zapraszam oczywiście na prognozę pogody i kolejne serwisy informacyjne. Do zobaczenia.